Tu.
Kole...
Witamy, witamy. O, słoneczko wyszło.
Kolejne...
Na odcinki zapraszamy.
Kolej, kolejne perełki.
Perełki, nowości.
Nowości.
No właśnie, oczywiście ta, ta mniejsza, no to ja przedstawię, albo Marcina to jak się nazywa?
Amazing Space, Jarku.
Lot podstawowy rezerwowy mamy.
dwadzieścia milimetrów.
Tak, klasa F dwa, bo tu widzę.
czterdzieści dziewięć strzałów.
Yy, I neku na szybko, żeby tu tego. Nie widzę neku, ślepy jestem. Znik mi nek.
Bo nek może być też
A jest, trzysta trzy przecinek osiem.
trzysta
Yy, cena jest na dole, pod spodem.
sto złotych.
sto złotych.
W zaokrągleniu, bo dziewięćdziesiąt dziewięć, tego, to wiecie, ja już zaokrąglam ogólnie ceny. No tutaj ktoś może powiedzieć, tu macie dane.
Dawaj, dawaj.
Ostatnio mieliśmy kątówki Amazing Space.
Tak?
Te, te dwie.
A no właśnie.
Może jest seria cała, wiesz.
No, może jest seria.
Dobra.
Bardzo możliwe.
Tu jest y, Zombie Party dwadzieścia cztery strzały.
Zombie Party. Hmm.
Weź.
Kategoria F dwa. A N E C
dwadzieścia cztery strzały?
czterysta dwadzieścia gramów nek.
gram.
Oczywiście y, strzały kątowe i proste są, nie?
Tak, dwadzieścia cztery strzały.
Wiesz co, kaliber chyba trzydziestka.
Zombie Party.
Nie, kaliber trzydzieści. Tak, trzydzieści.
To jest na pewno trzy.
trzydzieści, no.
E, Pyromorawia wyszła.
A zobacz, czy nie ma innych, nie.
Pyromorawia wyszła na, na, na plus. Nie, sorry, proste są.
Prosto.
Pyro, Pyromorawia wyszła na plus z tego względu, dlaczego chłopaki, bo bo waga jest lekka, tak.
Jest lekka.
Czyli jest po prostu typowo zrobiona z kartonu.
Bardzo leciutka.
Tak, jest wzmacniana w środku.
A i cena jest na dole.
sto pięćdziesiąt.
Cena sto pięćdziesiąt złotych.
sto pięćdziesiąt z kodem PyroGang minus piętnaście dostępne na Fajerwerki Shop.
Jak wiecie, my zrywamy to po to, żeby później nie śmiecić.
Tak, żeby nie było śmieci i po prostu jeżeli będziecie zadowoleni z efektu, no to możecie je po prostu tam zakupić.
Tak. Zobaczcie sobie, ocencie sami.
Wszystkie, tak.
Tak, zapraszamy do Michała na sklep.
Wszystkie linki macie w opisie.
Do Funke też na sklep zapraszamy.
Do, do Funke możecie przyjechać na kawę,
I
Funke Store.
herbatę. E, tutaj do Słubic. Zapraszamy serdecznie.
takie
I możecie zadawać pytania w komentarzu i widzimy się na polu.
Na teście, na polu bitwy.
zombie party.
Amazing set.
Wow.
No, pa. Pszczółki jakie były, ty. Jakie w środku ma pszczółki fajne.
Ale fajne. Unikatowy efekt.
No, w środku pszczółki.
To było zombie, Jarek.
Zombie to było, tak, zombie od Pyromorawi.
Tak, zombie party, no.
Fajne obydwie.
To była fajniutka, no i ta wcześniejsza też. Zresztą ocencie sobie sami w komentarzu na dole
A, już jest...
Tak, oceniajcie sami.
pod odcinkiem.
Tak jest, mi się podobały.
Tak.